Jest takie miejsce, gdzie kredki powstają.
Pracują tam ludzie, co radość nam dają.
Oni tworzą magię, tęcze kolorowe. Sprawiają, że kredki są tak wyjątkowe. Są kredki niebieskie jak morze lazurowe. Zielone jak trawa.
Jak róża różowe.
Jak róża różowe. Kwiaty na łące żółte i czerwone. I zachody słońca pomarańczą zabarwione. Brązowe jak ziemia pod naszymi stopami. Białe jak śnieg. Czarne jak granit.
Czarne jak granit.
I wszyscy razem tworzą dzieła piękne.
Za co każde dziecko jest wam bardzo wdzięczne.
Dlatego w dniu kredki składamy życzenia.
Niech praca przynosi wam uśmiech i spełnienie. A każdy dzień niech będzie pełen radości.
Sukcesów, satysfakcji i nowych możliwości. Życie wam pięknie i kolorowo płynie. Z serca dziękuję przedszkole w Strzeszynie.